Osoba, która ci się podoba, zna matematykę binarną. Myślą, że jesteś dziesiątką. Myślą, że jesteś dziesiątką. A w dzisiejszym odcinku ITea Morning, hakerzy w 2021, bezpieczeństwo psychologiczne, zaczynamy! Cześć, to jest pierwszy odcinek nagrywany po moim powrocie z urlopu, więc dla osób, którzy nie pamiętają, to jest ITea Morning, taki codzienny zbiór newsów i artykułów ciekawostek ze świata IT, gdzie po prostu omawiam różne ciekawe artykuły. Jak wiecie, sytuacja na świecie się bardzo ciekawie zmienia, bardzo dużo różnych rzeczy się dzieją. Podjąłem decyzję, że specjalnie raczej nie będziemy tu rozmawiać o sytuacjach związanych z Ukrainą. Po pierwsze, nie jestem ekspertem w tym temacie, jest dużo dezinformacji, jest dużo różnych rzeczy. Od czasu do czasu może wspomnę o jakichś ciekawszych akcjach charytatywnych z tym związanym, ale uważam, że są lepsze miejsca do tych dyskusji niż mój kanał. Ja sam decydowałem, że najlepszą opcją jakby to wspierać to jest przez Polską Akcję Humanitarną i w zeszłym miesiącu przelałem na to pewną sumę. W tym miesiącu czekam właśnie na zakończenie rozliczeń podatkowych na ten miesiąc i będę wtedy liczył, ile mogę sobie pozwolić przelać. I w tym sposobem najprawdopodobniej to jest ostatnia informacja związana z Ukrainą na tym kanale, chyba że coś naprawdę ważnego się wydarzy. No, niestety nie mam dobrego segwaya, żeby przejść z tego tematu do bardziej miłych rzeczy, więc dzisiaj jest, a raczej z waszej perspektywy, dzisiaj jest 8 marca 2022, czyli Dzień Kobiet. Tym samym chciałbym życzyć wszystkim naszym wspaniałym paniom, które biorą udział w tym kanale, które są w IT i które są poza IT, jak najlepszego z tej okazji. Mam nadzieję, że wasze święto będzie udane, że będzie spokojne i nie będzie dużo zmartwień, więc życzę wam jak najlepiej. Jeśli chodzi o dalsze losy kanału, to póki co będziemy się dalej rozwijać. Zbliża się niedługo rocznica, nie mam pomysłu jeszcze, co będziemy w tej okazji robić. Ale na pewno muszę kupić nowe herbaty, bo mi się powoli kończą, więc jeśli macie jakieś ciekawe propozycje, dawajcie znać w komentarzach. Zanim jeszcze przejdziemy do artykułu, chciałem wam pokazać jedną rzecz. Czekajcie, przełączymy tutaj. Artur C. Commander User, mam nadzieję, że poprawnie to wymawiałem, jest osobą, która w pewnym sensie dość niedawno dołączyła do grona słuchaczy. Używam określenia słuchaczy, bo z tego co rozumiem, Artur przyjmuje ITea Morning w formie czystego podcastu. Więc jeśli dobrze pamiętam, słucha to na Google Podcast. Jak widzicie, przebił się w bardzo szybkim okresie prawie przez wszystkie odcinki. Jeśli dobrze pamiętam, zajęło mu 2 dni Zajęło mu 2 dni na przebicie się przez te 2,5 dnia na przebicie się przez praktycznie wszystkie odcinki. Robił to na ogromnej prędkości. Przyznam się szczerze, nie wiedziałem, że jestem w stanie być słuchanym w takiej prędkości. I cieszę się, że są osoby, którym się to podoba na tyle, że przebijają się przez takim krótkim czasie. Pozdrawiamy tutaj Artura i całej reszcie przypominamy, tak, jesteśmy także na większości platform podcastowych. Obecnie nas nie ma na Apple Podcast i mam trochę problem z dodaniem nas tam. Kombinuję, będę próbował niedługo ponownie. No i to wszystko. Czas zaczynać pierwszym naszym artykułem na dzisiaj. Chwileczkę. Pierwszym artykułem naszym na dzisiaj jest... Zapomniałem przewinąć do góry, jak widzicie, jestem trochę zardzewiały. Jest wyniki badań na temat hakowania w 2021 roku. Jest to artykuł stricte techniczny, który ja jestem za cienki w ustach, żeby go omawiać. O co chodzi? Mamy do czynienia z różnymi researchami związanymi z hakowaniem, które wyszły różne nowe podatności, różne ciekawe zastosowania starych podatności i przyznam się, nie, większość tych rzeczy lata mi powyżej głowy. Nie jestem w stanie w pełni się odnieść i zrozumieć ich skali. Mam podstawową wiedzę z security na tyle, żeby podstawowe podatności umieć skorzystać, umieć zinterpretować wyniki z OWASP Top 10 i taki i dalej, ale tutaj już się dzieją rzeczy powyżej mojej głowy. Więc jeśli sami interesujecie się trochę security, to jest raport, którym warto się zapoznać, bo jest tutaj dużo ciekawych znalezisk. To, co mi najbardziej zwróciło uwagę, to że wyszły podatności także w HTTP, co jest już naprawdę ciekawą rzeczą, bo tak naprawdę jak autorzy sami zaznaczają, do 2021 HTTP był uznawany za po prostu praktycznie bez większych jakichś ryzyk i da się bardzo, i po prostu był bardzo bezpieczne. Teraz okazuje się, że jest w nim parę dość ważnych podatności. Jak widzicie, na samej liście są podane dwa. Jest to jeszcze trochę innych rzeczy, ale tak jak powiedziałem, nie czuję się kompetentny, żeby je omawiać. Najważniejsze, chciałbym zwrócić uwagę, to co jeszcze autor podsumował, że w 2021 wydarzyło się dużo naprawdę ciekawych badań, jeśli chodzi o web security i no, miejmy nadzieję, że te wyniki pomogą zrobić to wszystko o wiele bardziej bezpieczne. No i idziemy dalej. Naszym drugim artykułem jest Book Club z Gitte Klitgaard, poświęcony Psychological Safety. Gitte występowała m.in. na IT Matters, jeśli dobrze pamiętam, konferencji organizowanej przez Joannę Moćko, gdzie między innymi też mówiła o bezpieczeństwie psychologicznym, gdzie opowiadała o swoich przygodach. Przyznam się, że mam nadzieję, że dobrze mówię, że to ona, bo mogło się okazać, że pomyliłem osobę, ale raczej tak. Tutaj autorzy że właśnie bierze udział w podcaście, który czy tam w Agile Book Clubie, w nagrywanym wideo.
I tu jest największy problem. Jest nagranie 45-minutowe prawie, które ma słabej jakości dźwięk. Ja nie przebiłem się do końca, bo nie uważam siebie za jakiegoś wielkiego megalomana, ale w pewnych miejscach jakość dźwięku mnie po prostu odstraszała i nie pozwalała mi się skupić na nagraniu. Padło wiele ciekawych stwierdzeń i jeśli naprawdę interesuje was ten temat lub chcecie mieć jakiś po prostu obraz, jak to wygląda, jest to fajny materiał do wejścia, ale muszę zaznaczyć, jakość dźwięku jest słaba. Może to po prostu mi się zmieniły wymagania, odkąd nagrywam te materiały, bo składam dużo roboty, żeby ten dźwięk był akceptowalnej jakości. Nie powiem, że jest dobrej, ale no to było trochę poniżej rzeczy, które byłem w stanie zaakceptować. Mimo wszystko uważam, że materiał, jeśli jesteście w stanie, jeśli nie jest to teraz problemem, jest warto obejrzenia. No i to wszystko na dzisiaj, więc dzisiejszy odcinek był taki trochę dla mnie powrotem do formy. Ja jeszcze się nie skończyłem rozpakować, pewno możecie zobaczyć za mną gdzieś, jak się przechylę, że stoi jeszcze torba, bo część rzeczy się pierze, część rzeczy dopiero będzie się prała. Dużo się wydarzyło. Jeszcze raz wszystkim naszym paniom wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet i widzimy się jutro.